Nie siorbaj.
Ale lepiej smakuje.
Nie, nieprawda.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paweł, towarzysz Gugała, a Adaś już mnie zaczyna hejtować.
Dzień dobry.
Patrzy, ten yy, papież się odkleił i, i prezydent świętej pamięci też się odkleił.
Ja no już poprawiam.
Weź tam dobrze. O, i Robuś też już mu lewa, prawa strona odpada.
Kontuzję ma.
Kontuzję ma.
No, co tam?
No nic, Adaś, pijemy kawkę z fusikiem, jak zawsze.
Sfusik.
Zobaczcie, nasi szanowni widzowie, jakie tu pustki. Pamiętacie ostatnie dni?
Jakie to pustki.
Był taki jobel, że nie dało się przejść tutaj, musieliśmy so, po sobie przechodzić. A to, że są pustki, że nie ma już tam gum stert e, wielkiej, sterty właśnie gum, to znaczy, że już są w Fatfishu w sprzedaży.
Są w Fatfishu.
Adaś, udało się.
Coś wreszcie w życiu się udało.
Jak zawsze, na ostatnią chwilę, ale się udało.
<laughs> Dobrze. Po terminie, ale się udało.
Nie no, przed majówką, czyli się udało.
No.
Trochę stresu było, trochę nocy nieprzespanych, wieczorów.
Oj tam.
Eee, e, bardzo dziękujemy kolegom, którzy tutaj nam też pomagali, panowie Michałowie.
Ty...
Eee, Michały dwa, dwa Michały w kącie stały i gumy też pakowały.
Michały dwa.
Tu jeszcze Adaś, e, zobaczcie, bo wybieramy się w majówkę, gdzieś sobie pojedziemy na szczupaki.
A nie, to teraz z jakichś ko- z końcówek odlałem sobie.
Z tych, z tych kulek coś tam jeszcze rzeźbisz.
Czekałem na ciebie, to mi się nudziło, to zrobiłem pięć sztuk.
No i mamy takie e, też sobie właśnie jakieś e, końcówki serii, czy jakieś takie lekko dziabnięte gdzieś tam, bąbel którejś gumie z pępka wyskoczył.
Bąbel. <laughs>
E, to sobie to odkładamy do swojego, <clears throat> do swojego łowienia. Także już nastała właśnie ta wielkopomna chwila. Adaś, kolejna premiera w pracowni Champion Fishing. Do tej pory tylko woblery, cykady. Natomiast rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy.
Na gumę i się doczekał. <laughs> Tak.
Pierwsze, pierwsze prototypy żaglików, pamiętasz? Dwa, trzy lata temu?
Chyba dalej, nie pamiętam już.
Jeszcze takie odlewane z tego gównolitu, takiego forma była <laughs> robiona.
Ja mam do, do... Tak. Ja mam, ja mam dobrą pamięć, ale krótką.
Ale krótko.
Dawno już było. Parę lat temu.
Natomiast dopracowanie przez Adasia wszystkich form, szczegółów, silikonów, mieszanek, barwników, temperatur, wilgotności,
I czasu. No i wilgo. No jak jest, jak jest wilgotnie, to jest okej.
czasu. Czy już się nauczyłeś właściwości cieczy nienewtonowskich?
Ojej, daj już spokój. Oczywiście, że nie.
Ale Adaś,
Każdy ma swoje
co? Swoje ciecze nienewtonowskie?
techniki odlewania.
Techniki odlewania.
<laughs> Tajemnice.
Tak jak ja wiecie, no ja tu na co dzień z Adasiem nie pracuję, ale dzięki Bogu Adaś przerobił wszystkie możliwe formy, sposoby odlewania silikonu.
I dzięki Bogu. <laughs> Nie, tam nie wszystkie.
czy tworzenia gum, nie wszystkie?
No, nie wszystkie. Nie, nie wszystkie.
A jakich jeszcze nie przerobiłeś?
No nie będę mówił, ale jeszcze jakieś tam mam w zanadrzu.
No i mówisz ostatnio, jak płakałeś w nocy, że Paweł, ja już wszystkie przerobiłem tak, cały, cały polski rynek silikonów, barwników, wiem wszystko, kto, co, jak, kim, czym, kiedy, na...
Płakałem. Wcale ta. Nigdy, nigdy tak nie powiedziałem, że wiem wszystko, bo jak ktoś wie wszystko, to nie wie nic.
Adaś, ale mówisz, że przebierz. Nie kłam, bo z tyłu papież patrzy.
No i wie, że...
Chcesz w majówkę wyzerować?
I tak wyzeruję. Ja zawsze zeruję w majówkę.
<laughs> No.
Dlatego przestałem jeździć na Mazury.
U ciebie, <laughs> u ciebie często sezon w czerwcu się otwiera.
No.
E, ale Adaś, e,
Ale jak się odpalę, to już jest lepiej.
to, no tak, to już jest wtedy grubo.
<laughs> To już jest lepiej.
To jeszcze jak Adaś, Adasiowi worek z rybami się otwiera, to zazwyczaj jest na grubo.
Tak. No. Ale ogólnie tak, w majówki zeruję.
No. No tak.
A, zeruję albo wędkę połamię w majówkę, albo na kamieniu, albo na kamieniu te spodnio buty porwę.
Pamiętasz? No, za, u ciebie zawsze majówka jest taka. Albo wędkę porysujesz, jak skaczesz przez kamienie i uprawiasz parkour.
A to była jesień, to był parkour. No chłop, sto parę kilo parkour. Ale nie, wędka do dziś służy, mimo że jest cała po, porysowana.
Porysowana, ale nie złamałeś się wtedy.
No. Nie.
E, słuchajcie, weźmiemy...
Ale zostaw je, jeszcze są świeże, jeszcze do oberwania.
No dobra, ale chcę, żebyś poopowiadał o nich, bo żaglików w sprzedaży w tym momencie jest pięć modeli.
Tak.
Każdy jest,
Dwa gładkie, trzy z łuską.
każdy jest w pięćdziesięciu siedmiu kolorach.
Tak.
Na razie.
<laughs> Na razie, ja wyobrażam, ja jeszcze pięćdziesiąt siedem bym umalował.
Do, do stu można dobić.
Tak.
E, Oczywiście tutaj już ich nie pokażemy, bo wszystkie są, e, wszystkie są w Fatfishu.
Wszystkie zabrane są.
Adaś, są trzy, kol-, trzy wielkości żag-, a masz tam gołego żaglika? Nagi żaglik.
Gładkiego.
Gładki żaglik. Są dwa rodzaje żaglika. Jest żaglik gładki. Zobaczcie, tu ma, nie wiem czy wyostrzy.
O, to może na tym lepiej widać, pokażę.
Na boku ma napis Champion.
Czekaj, ten. A gdzie...
O. I jest żaglik Pro, który ma łuskę, płetwy, oczy. Wszystko jak w prawdziwej rybce. I ma tutaj, i ma tutaj na dupce napisany Champion.
Znaczy ma płetwy skrzelowe. Dupce. Znaczy na odbycie. <laughs> To było najlepsze.
No tak, na, na pośladkach.
No tak, na pośladku.
Na pośladku ma.
Na tułowie.
Więc są takie dwa rodzaje żaglika. Jeden jest taki golasek, powiedzmy nieco tańsza wersja i wersja Pro z łuską e, i ona jest w trzech rozmiarach: czternaście, dwanaście i dziesięć. Natomiast Adaś, e, gładki żaglik jest dziesiątka i, i dwunastka.
Jest dziesięć i dwanaście. I dwunastka.
W tym momencie nie rozmawiamy o tych różnych okoniowo, pstrągowo-kleniowych tematach na razie, bo tam jeszcze jest tego dużo.
Nie, nie, to jeszcze, jeszcze później.
Na razie mówimy o tym. Praca taka, Adaś, dość uniwersalna, nie? Jak sobie tutaj w majówkę ponagrywamy troszeczkę tych materiałów nad wodą, natomiast sama praca
Tak, jednak nad wodą to jest inaczej niż...
Kopytko tak dość oszczędnie pracuje, z migotaniem takim na boki, z kolebotaniem i ten żagielek sobie tutaj e, faluje. Przede wszystkim,
Faluje. Czy ja wiem, czy tak oszczędnie kopyto, to wiesz, znaczy tak powoli wykłada się. Zależy jeszcze przy tempie prowadzenia.
no wiesz, niektóre gumy są takie, że te kopyto aż tak się wykręca, kurczę, nie?
A, a wykręca się, tak, to jest przy troszeczkę dłuższym.
Natomiast tutaj, tutaj nie, tu jest bardziej oszczędnie, tak szczupakowo bym powiedział, delikatnie szczupakowo. No mówiłeś mi, nie baw się, bo świeżo od lana urwiesz, a ty sobie kręcisz śmigłem.
Ja mogę. Ja mogę, bo ja sobie dorobię, ty nie?
<laughs> Zawsze masz tą przewagę, że jak ryby nie biorą, to ty wyciągasz jakiegoś asa z rękawa, którego sobie wcześniej odlałeś.
<laughs> Nie, jeszcze świeże. No właśnie, ja muszę sobie na majówkę jakieś takie odlać, bo, bo nie mam.
No swoje zawsze. A <clears throat> mamy w bakistach wspólne pudełka i co korzystamy.
Poczekaj, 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 poczekaj. Wspólne, do których nie mam dostępu.
Adaś, Adaś i tak
Nie, poczekaj. Zabrałeś wszystkie gumy. To...
nie zabrałem.
Hello? A gdzie je zabrałeś?
Dałeś mi.
Dałeś?
<laughs> Pożyczyłeś.
To ja bym chciał, żebyś oddał.
No bo jak tu się walały pod nogami, ja je zabrałem. Część już do naszych testerów dotarła, część jeszcze dotrze tam do kilku osób.
Tak, tak.
Oczywiście, do, tak jak mówicie, do wszystkich nie damy rady, byśmy z torbami poszli.
No dobra, to weźmiemy sobie na majówkę po dwie białe, dwie czerwone i nam starczy.
Yy, dobrze, dobrze. Adaś, yy, poczekaj, co jeszcze o żaglikach. Yy, zapomniałem wag, bo to jest istotne. Zobaczcie, że żaglik dzięki... Yy, oho, ko, no, ko, kobieta dzwoni.
Na pewno, na pewno kolega dzwoni. Oj, minutomek.
Słuchaj, na pewno tak, nie wiem, czy to widać, żaglik ma właśnie takie zwężenie w części, części brzusznej, co powoduje właśnie, on tutaj faluje, ale guma w tym rozmiarze jest bardzo lekka.
<laughs> Nie.
Dzisiaj ważyłem w sklepie, dziesiątka waży około pięć gramów, dwunastka waży niecałe dziesięć, osiem, dziesięć, coś takiego i czternastka nie pamiętam, czternaście?
dwanaście i siedem.
Właśnie. I dzisiaj porównywałem z Ricky the Roachem w tym samym rozmiarze, Ricky waży czterdzieści gramów.
No. Ale fakt faktem, no. Ale to jest całkiem inna konstrukcja gumy.
No ale w sensie gabarytowo, jak spojrzysz z tej strony, czyli możecie sobie założyć dużą gumę, ale obsłuży to klasyczny spinning do trzydziestu gramów.
Do trzydziestu gramów, dokładnie.
Nie muszą wędkarze, żeby łowić żaglikami, zbroić się w ciężkie kasty, ciężkie spinningi do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu gramów, bo obsłużą tej wielkości przynęty klasyczną wędeczką.
Mhm.
No też w zależności od tego, na jakich głębokościach łowią, nie? Jak powiedzmy, <coughs> przepraszam, do płytkiego łowienia to tu spokojnie wystarczy wędka piętnaście, co ja mówię, piętnaście, dwadzieścia, no tak trzydzieści gramów.
Mhm. dwadzieścia pięć trzydzieści gramów. No, taki, taki uniwersal, tak?
Najbardziej uniwersalny kaliber. Ciekawi jesteśmy, jak to będzie z tą sprzedażą, czy, czy to zażre, czy nie zażre, zabangla, czy nie zabangla. Już <clears throat> dostaliśmy pierwsze informacje, bo też mamy kilku kolegów testerów, którzy łowią na Wyspach Brytyjskich.
No. Zawsze są jakieś, nie wiadomo.
E, <clears throat> I jeden z kolegów, e, zerknijcie sobie profil, profil bardzo fajny, dźwięczny założył, e, Orzeł w Anglii.
Już, już zameldował, że, że, pa, że pajki łowi.
I orzeł już pierwsze szczupaki.
O.
Pierwszy raz poszedł z żaglikami, siedemdziesiąt cztery szczupaka wyciągnął, siedemdziesiąt pięć i tam ze dwa mu spadły.
Ale to fajna, dźwię, dźwięczna nazwa, że w, ba- w Anglii, bo ty jakbyś pojawił bażant w Anglii, <laughs> to tak już nie tak nie bangla.
I, i był bardzo zadowolony, nie? Orzeł w Anglii.
<laughs>
No co ty masz? Złoty Bażant, no?
Złoty bażant.
Dobrze, do, mi się dobrze kojarzy Złoty Bażant.
<laughs> No tak.
Bardzo smaczne piwo z Czechosłowacji.
W Czechosłowacji? <laughs> Nie wiem, że cofnęliśmy się w czasie. <laughs> Kur...
Ale na pewno w rozwoju się cofnęliśmy, a czy w czasie to nie wiem.
To na pewno. Przebywając znowu nie da się nie cofnąć w rozwoju.
<laughs>
<laughs> Tak.
Także <clears throat> reasumując, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem kolorów, pięć modeli żaglika, dwa modele gładkie i trzy modele żaglika Pro.
Żagliki są.
Dzisiaj narodziły się dla naszych wędkarzy i nie naszych, każdy, kto chce spróbować na przykład czegoś nowego do wody wrzucić, czegoś, czego ryby jeszcze nie widziały, e, zaskoczyć je czymś.
<laughs> Gdzie?
Sa-, sami jesteśmy też bardzo żądni e, majowego łowienia.
Zaskoczy się.
Adaś, przetrwaliśmy tą zimę.
O.
E, nie jest to łatwy okres.
Jakim cudem? Ja nie wiem.
<clears throat> Nie jest to łatwy okres, jeżeli chodzi o, o, o sprzedaż, o produkcję.
<laughs> Tak, wyczeki, wyczekiwany sezon.
Ta zima jest taką trochę,
Pierwszy maj się zaczyna.
no ta zima jest dla nas zawsze takim trochę e, okresem nostalgii i melancholii.
No stary, no tak. Bo ty codziennie wieczorem płakałeś do poduszki i chodził taki zamyślony.
<laughs> Kiedy wiosna.
Tak.
Już doczekaliśmy się, już lada moment wrzucimy przynęty do wody i będziemy próbować łowić.
Tak jest.
Jeszcze nazwy nie wymyśliliśmy dla nowej łodzi, naszej Bremy, ale niektórzy zauważyli właśnie, że mamy rejestrację tam P L zero zero N E Z czy N Z E i to się tak
Polonez. Po nazwie coś takiego. N, N Z E Z. N E Z.
i to się kojarzy ta z Polonezem, Polonez.
Z Polonezem. Czyli żeby było łatwiej.
I Michał Michałowicz to nam podpowiedział i jeden z widzów.
Tak. Tylko żeby było łatwiej, nie Polonez, tylko będzie Karo.
Karo.
<laughs> jeden sześć G L.
A wiesz, Polonez to jest jeden z pięciu najpopularniejszych polskich tańców. Nie wiem, czy miałeś okazję widzieć.
Co ty gadasz? Nie, ja jestem...
Dość prosty taniec, ale dość prosty taniec, ale nie pozbawiony ro- romantyzmu.
Ja się ogólnie ruszam jak wóz z węglem.
A wiesz, jakie są jeszcze inne popularne... Pią- pięć najbardziej popularnych polskich tańców?
Nie mam pojęcia. Po...
Nie chodzi mi przytulaniec, breakdance.
po... <laughs> Przytula.
Ja pamiętam tylko, jak byłem młody, chodziłem po zabawach, słyszysz?
Tak, jest. Ja nie wiem, czy, czy dobrze pamiętam.
To najważniejszy był przytulaniec. Reszta to była nieważna.
Ja też jestem dobry w przytulańcu.
No.
Kroki, kroków nie mylę, po stopach nie depczę.
I czekałem tylko.
Słuchaj, jest tak, jest Kujawiak, jest Krakowiak,
Mówisz? Kujawiak. Z kujawiaka to jedynie się z nogi strzelało.
jest właśnie Polonez.
A Polka?
Nie.
Nie?
Eee, co jeszcze? Kujawiak, Krakowiak. Jakiś, na pewno jest coś z, albo z Mazur, z Mazowsza.
Nie wiem, to ty, to ty, to ty chodziłeś na kursy tańca.
Kurde, weź wygoogluj. Chodziłem, ale nic z tego nie wyszło.
No wiem.
<laughs> Przytulańców się nauczyłem. Tak?
I kujawiaka.
No weź googluj. Ty, bo mi...
<coughs>
Kujawiak, Krakowiak.
O, już ma. To ty się przygotował?
Yy, nie, no ja...
A.
Yy, no, czekaj, pięć najpopularniejszych polskich tańców. Pięć
Jaka cię?
najpopularniejszych nazwisk w Polsce.
Bum, bum, myśli.
Pol...
Krakowiak, Mazur, Oberek, Kujawiak, Polonez.
Kujawiak, cicho, Krak...
Oberek, zapomniałeś o Oberku.
Oberek. Ty oberka czasami lubisz zrobić właśnie na rybach parkour, taki oberek, taki wiesz.
<laughs> Oberek.
No to tak, to może tą łódkę nazwiemy O R P Polonez.
Ja chciałem podskoczyć tylko, ja chciałem tylko podskoczyć.
A wiesz, yy, yy, Polonez skąd się nazwa wzięła?
A czemu nie?
To też gdzieś ostatnio czytałem.
No.
Z francuskiego yy, La, La Danse Polonaise, coś, polski taniec po prostu. Z francuskiego polski taniec, a u nas się przyjął jako Polonez. No dobra, to może nazwiemy O R P Polonez?
Ale nie wiem, czy był jakiś tam... Ale <laughs> ty będziesz tańczył poloneza?
O, O R P Polonez.
Nie, nie wiem, polonez nie jest dla mnie jakiś atrakcyjny.
Mi O R P Bażant tak bardziej pasował, bo o, ten, pierwsza łódka to była O R P Jastrząb.
<laughs> Barza. Ale żeś się uwziął na te kury.
<laughs> Później był O R P Odyniec.
<laughs> Odyniec. No.
A teraz może O R P Bażant. Nie wiem. Dobra, ty, bo już zamulamy naszych wędkarzy.
No.
Słuchajcie, pierwszy...
A trzeba się zbroić na majówkę.
Trzeba się zbroić i wy też się zbrójcie. Jak macie takie możliwości pięćset plus zainwestować, to śmiało. Lepiej zainwestować w dobre przynęty, jak zgubić albo przetańczyć, a to wam zawsze może przyniesie fajną, fajną rybę.
<laughs> Przetańczyć.
Słuchajcie, w pierwszym komentarzu pod...
Tu zależy, jak kto ma jakie hobby.
Jak tańczy.
<laughs> Jak tańczy, dokładnie.
W pierwszym komentarzu pod filmem e, wrzucimy link do przynęt bezpośrednio, żebyście mogli sobie... Przepraszam, ale po kawce mi się refluks odzywa.
Oho. Reflux. Zgaga po wczorajszy.
Z góry, żebyście mogli znaleźć, jest chyba ze dwadzieścia stron żaglików do wyboru.
Aż dwadzieścia stron?
Każdy daltonista znajdzie coś dla siebie.
Ora.
Ponad dwadzieścia. Ojejku, grubo.
Co ty gadasz? Nie.
No.
A, no może tak, bo jeśli chodzi...
pięć przynęt i każda razy pięćdziesiąt siedem.
To tak.
Ile pozycji jest?
Więc jest grubo, jest grubo, tak nigdy jeszcze nie było i chyba tak nigdy już więcej nie będzie. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy z lochu, gdzie praca wre trochę.
I widzimy się nad wodą. Wreszcie widzimy się nad wodą.
Yeah.
Yeah! <laughs>